No siemanko, Dyszka z tej strony. Dzisiaj idę kupić album z naklejkami. Oczywiście World Cup Panini FIFA 2022. No i chcę wam go później wszystko pokazać, jak wygląda. Tylko muszę go kupić. Album kupiony, jak sami widzieliście, nawet tutaj Zielińskiego trafiłem. Także całkiem spoko. Nie wiem, czy w innych albumach też tak jest, czy też nie. No ale zobaczymy. No to teraz ja pędzę wam pokazać moją zdobycz, czyli zrobić unboxing, tylko jeszcze idę na zakupy do sklepu kupić itemy na obiad, także strzałka. No to jestem już w domu, zakupy zrobione, słuchajcie, nie będę wam ich pokazywał, no bo to wiadomo, ale naleśniki, to będzie dzisiaj mój obiad, no i dla mojej rodzinki oczywiście. No ja was pozdrawiam. No i co, i otwieramy tutaj prestiżowy, najbardziej prestiżowe wydarzenie. No oczywiście jest to ten album, który już wspomniałem, otwieram, ale słuchajcie, jeszcze zanim wam, no to wam pokazuję album na naklejki plus 11 naklejek. Jak widzicie, jest tam zielu. Z drugiej strony mamy tutaj wypełnij album, ale też są jeszcze takie informacje jak specjalne naklejki kolekcjonerskie. 80 dodatkowych naklejek Panini Extra Stickers do zebrania. Są to różnego koloru, które nie są oczywiście częścią kolekcji, jeżeli chodzi o album. No i jedna saszetka, tak, średnio jedna naklejka na 100 saszetek. To niezły przypał. No okej, no zobaczymy, jak ten album wygląda. Szybciutko, nie wiem, czy użyję nożyczek. No użyję nożyczek, myślę, że nic tutaj takiego tu się nie stanie. Nożyczki standardowe. Okej, no troszkę tutaj rozwaliłem opakowanie, ale tym się już nie przejmuję, bo zawartość myślę, że jest najważniejsza. No i co? Mamy oczywiście tutaj 6, 2, 4, 6 naklejek. Mamy tutaj Tadicia, Muslerę, mamy tutaj na dole ich daty urodzin. Zielu oczywiście, Casemiro, czyli Piotr Zieliński, Casemiro obok. Mamy też tutaj z Kataru. Ja myślałem, że to jest Bruno Fernandes, trochę tak mi się przypomniało. Hasan Al-Haydos, okej, tylko nie atakujcie dosem. No i De Ligt z Nederlandów. Czy mam tutaj taką naklejkę? No nie mam, kurczę, słuchajcie, bo na stronie Panini będzie konkurs jakiś zapewne, no i te tutaj, te karteczki, które odklejacie, zostawiajcie sobie je, bo jeżeli macie jeszcze tutaj w kwadraciku literę, no to to będzie potrzebne. No zobaczymy. Tutaj nic takiego nie ma, no ale jest jeszcze oczywiście cała jedna saszetka, także spoko, to na koniec. No i sprawdzamy ten album. Przyjemny w dotyku. No serio, jest taki dość śliski ten album, bardzo fajnie, podoba mi się. No i ja oczywiście całego Wam nie pokażę, bo to by było zbyt piękne. Szybciutko przelecę tutaj te kartki, w sensie poprzewracam. No i zobaczymy. Mamy pierwszy oczywiście Katar. No i podejrzewam, że teraz będą wszystkie leciały drużyny, a my tutaj polećmy do może reprezentacji Polski, bo myślę, że no jesteśmy w końcu w Polsce, no to trzeba zobaczyć, jak to tutaj się wszystko prezentuje. No i mamy Polskę. Mamy Polskę. Mamy Polskę, jeszcze raz powtórzę, mamy Polskę. Możemy wpisywać sobie wyniki. Oczywiście Meksyk, Polska, ja bym tu już wpisał od razu, ale Wam nie zdradzę jak na razie moich typów. No i mamy tutaj Polska, Polska, Mateusz Klich, Wojciech Szczęsny, Grzegorz Krychowiak, Jakub Moder, Łukasz Skorupski, Bednarek, Tymoteusz Puchacz, Maciej Rybus, Kamil Jóźwiak, Krzysztof Piątek, Karol Świderski, Sebastian Szymański. No ale kto tak faktycznie pojedzie na te Mistrzostwa Świata, no to się jeszcze okaże. No są pewniacy, są niepewniacy. Mamy też tutaj sektor, <laughs> może nie sektor, ale jakiś tutaj z reklamami, oczywiście jak to w tych gazetach właśnie to bywa, w albumach, przepraszam, bo to nie gazeta. Ok, brakuje Ci naklejek, no to wiesz, gdzie masz uderzyć. No i album spoko, no jest dosyć dużo stronic, znaczy dużo stronicowy, dużo stron do wyklejania, naprawdę jest potężnie. Powiem Wam szczerze, że raczej wątpię, aby mi się udało tutaj zdobyć cały ten album, wykleić, no ale ważne, że go mam. No i ważne, że będę o tym pamiętał, tak, na takiej zasadzie. No i spoczko. No i tak wygląda cały ten album. Z tyłu wygląda tak, myślę, że fajny jest. Powiem Wam szczerze, taka książeczka, zawsze można do niej wrócić i powspominać. Chociaż jeszcze nie ma czego, ale dobra. No i tak, no to co? Na koniec oczywiście leci tutaj złota saszetka z naklejkami. No i zobaczymy, czy będzie tutaj ta jakaś specjalna, w co wątpię. <laughs> Chociaż co ja dzisiaj tak wątpię? Przecież wszystko jest ok. No dobra, mamy tutaj pierwszego z Senegalu, kolejnego gracza, proszę bardzo. Czy będziemy mieć jakiegoś Polaka? Z Portugalii Renato Sanches, no i Niemiec, kurde, Ginter, no szkoda, że nie ma Polaka. No i Casemiro, a Casemiro to już jest powtórka, bo Casemiro mam tu. No szkoda, że tak się trafiło, ale uwaga, nie mam tutaj ani jednej, zobaczymy z tej strony jeszcze.
Jest, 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 słuchajcie, właśnie takie naklejki, słuchajcie, zostawiajcie. Link znajdziecie na Facebooku, czy gdzieś tam sobie panini wpiszecie, no i znajdziecie. Także ja mam już tu kolejną F, czyli podejrzewam, że to jest taka nazwa, no ale dobra, nie będę tutaj zdradzał, bo to są tylko moje domysły. No i tak to wygląda, tak wygląda album. Ja byłem, kupiłem, fajnie się przy tym poniekąd bawiłem, bo lubię nagrywać i dawno już takich rzeczy nie nagrywałem i do tego wracam, także trzymajcie się, pozdrawiam, zostawcie łapeczkę, no i subskrypcję, no i do zobaczenia, cześć.